Dostawałeś kasę pod stołem? Zostaniesz nagrodzony! Sąd kazał pracodawcy oddać pracownikowi 70 tysięcy zaległej lewej pensji. Legalnie. To historia, którą zna wielu Polaków. Pracownik dogadał się z szefem. Najniższa krajowa na umowie, a reszta konkretna suma co miesiąc w kopercie do ręki. Układ działał, dopóki szef nie przestał płacić nieoficjalnej części. Pracownik zamiast siedzieć cicho przed urzędem skarbowym, poszedł do sądu. I tu nastąpił zwrot akcji, który wstrząsnął rynkiem pracy. Sąd Okręgowy w Gdańsku stanął po stronie pracownika. Orzekł, że umawianie się na pensję pod stołem jest ważne, a pracownikowi należy się cała umówiona kwota, a nie tylko ta z papierka. Zasądzono mu prawie 70 tysięcy złotych. Ale najlepsze jest to, kto za to zapłaci. Zgodnie z nowymi przepisami pracownik, który ujawni taki proceder, jest czysty. Nie musi oddawać zaległych podatków czy składek ZUS od tych pieniędzy. Cały ten gigantyczny koszt, zaległe podatki, ZUS i odsetki, spada wyłącznie na nieuczciwego pracodawcę. To kara za oszukanie systemu. I tu wybuchła gorąca dyskusja. Z jednej strony pracownicy i związki zawodowe triumfują. Koniec z wyzyskiem i oszustwami. Szefowie myśleli, że mogą nas szantażować lewą kasą, ale teraz sami wpadli we własne sidła. To sprawiedliwość. Z drugiej strony słychać głosy oburzenia. Zaraz, zaraz. Przecież ten pracownik latami godził się na oszustwo, żeby dostawać więcej na rękę. Brał udział w przestępstwie skarbowym, a teraz nagle robi z siebie ofiarę i jeszcze dostaje za to nagrodę. To promuje cwaniactwo. A ty co o tym myślisz? Czy pracownik, który godził się na płacenie pod stołem, powinien móc potem pozwać szefa? Czy to sprawiedliwe, czy jednak hipokryzja? Daj znać w komentarzu i zapisz sobie mój numer, bo lepiej mieć kontakt do prawnika i go nie potrzebować, niż potrzebować i nie mieć.